W Polsce odnotowuje się gwałtowny wzrost przypadków krztuśca, potocznie nazwanym czarnym kaszlem, choroby, która jeszcze niedawno była rzadkością. Według danych Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego, w pierwszych tygodniach stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku potwierdzono już jeden i dwie dziesiąte tysiąca nowych przypadków. Dla porównania, rok temu w tym samym okresie było ich jedynie sześćdziesiąt jeden. Eksperci ostrzegają, że C choroba może mieć poważne konsekwencje zdrowotne, szczególnie dla dzieci i seniorów. K R Z T U S I E C, liczby, które niepokoją. Pierwsze dwa tygodnie stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku przyniosły ponad jeden i dwie dziesiąte zachorowań na krztusiec, a także trzy i sześć dziesiątych tysiąca infekcji wirusem R S V. Dla porównania, w całym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odnotowano ponad trzydzieści dwa tysiące przypadków tej bakteryjnej choroby układu oddechowego. Jak wskazuje doktor Paweł Gierzesiowski, wysokie liczby zachorowań początku roku to sygnał, że sytuacja może się pogarszać, zwłaszcza w kontekście sezonu grypowego i sprzyjających warunków dla rozprzestrzeniania się wirusów. Dlaczego krztusiec jest groźny? Krztusiec, choć często postrzegany jako choroba dziecięca, może stanowić dla osób w każdym wieku. Objawy są wyjątkowo dokuczliwe i obejmują inne dwukropek kropka napadowy, suchy kaszel, S Z szczególnie uciążliwy gorączkę. Duszność i zapalenie bóle mięśni i ogólne osłabienie. W najcięższych przypadkach, u niemowląt lub osób starszych, napady kaszlu mogą prowadzić do poważnych komplikacji, takich jak krwawienie, bezdechy, a nawet drgawki. Warto zaznaczyć, że choroba przebiega w fazach. Zakaźny okres to pierwsze dwa tygodnie od wystąpienia objawu. Grupy najbardziej narażone na powikłania i grupy pacjentów są szczególnie podatne na ciężki przebieg i jej powikłania. Noworodki, ich układ odpornościowy nie jest jeszcze w pełni rozwinięty, co sprawia, że nie mają wystarczającej ochrony przed infekcją. Seniorzy, intensywny kaszel związany z chorobą może prowadzić do takich powikłań jak złamania żeber, nietrzymanie moczu, nawet udar mózgu. Dlaczego epidemia przyspiesza? Znak zapytania. Eksperci wskazują, że przyczyną wzrostu zachorowań jest niski poziom wyszczepialności w niektórych grupach wiekowych. Zimą, kiedy ludzie spędzają więcej czasu w zamkniętych pomieszczeniach, takich jak szkoły czy miejsca pracy, transmisja bakterii Bordetella jest znacznie łatwiejsza. Co więcej, wiele osób nie zdaje sobie sprawy. Szczepienia P R przeciwko krztuścowi wymagają regularnych dawek przypominających, co dziesięć lat. Pakiet krztuścowy, nowe rozwiązania na chory. W odpowiedzi na rosnącą liczbę przypadków choroby, Rada Sanitarno-Epidemiologii w współpracy z Głównym Inspektoratem Sanitarnym pracuje nad wprowadzeniem T Z pakietu krztuścowego.
W planach J S M inne zmiana harmonogramu S Z C Z pięć po przesunięcie drugiej dawki przypominającej na jeden rok życia. Dodanie kolejnej dawki przypominającej w wieku szesnaście do siedemnastu lat. Celem tych zmian jest zwiększenie odporności populacyjnej i zahamowanie rozprzestrzeniania się choroby. Jak chronić się przed zakażeniem? Ochrona przed K R Z T U S C opiera się na kilku kluczowych zasad szczepienia. Zarówno dzieci, jak i dorośli powinni regularnie uzupełniać dawki P R przypominające. Higiena osobista. Częste mycie rąk i unikanie dotykania mogą zmniejszyć ryzyko infekcji. Noszenie masek, zwłaszcza w miejscach publicznych o dużym zagęszczeniu ludzi. Antybiotykoterapia profilaktyczna, dla osób, które miały kontakt z chorymi. Ważne, aby osoby z podejrzeniem choroby jak najszybciej skonsultowały z lekarzem i podjęły odpowiednie leczenie. Podsumowanie. Krztusiec to choroba, która mimo postępu medycyny, wciąż pozostaje za gwałtowny wzrost liczby zachorowań w Polsce przypomina o konieczności dbania o profilaktykę i edukację w zakresie szczepień. Dzięki współpracy instytucji medycznych oraz zwiększonej świadomości społecznej skuteczniej chronić siebie i swoich bliskich przed tym poważnym schorzeniem.